Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzejdzie o szóstej dwadzieścia pięć, a zajdzie o dziewiętnastej czternaście. Imieniny obchodzą Amadeusz, Marymetr i Amelia. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Motto na dziś? Kto nie ceni sam siebie, nie będzie ceniony przez innych. Zofia Kossak-Szczucka. sto szóste wydanie Codziennika Motywacyjnego. Zaczynamy! Jest taka energia w każdym z nas, która istnieje od momentu, kiedy zdaliśmy sobie sprawę, że jesteśmy dorośli. Są różne opinie na ten temat, różne wierzenia i różne tematy. Jedni mówią, że energia ta pojawia się wraz z naszym przyjściem na ziemski padł. Inni zaś twierdzą, tak jak powiedziałem, że objawia się wtedy, kiedy zaczynamy podejmować świadomie decyzje, kiedy wkraczamy w dorosłe życie. Energia ta wymaga uwagi, zainteresowania, przytulenia, ale energia ta zapewnia ci dobrostany w życiu. Jaka to energia? O czym mówię? O naszym wewnętrznym dziecku, o twoim wewnętrznym dziecku, o moim wewnętrznym dziecku. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, że w nas żyje właśnie wewnętrzne dziecko. Dziecko, jak sama nazwa wskazuje, istota mała, która wymaga opieki, która wymaga od nas zainteresowania. I tak jak z niemowlęciem, czy tak jak z trochę starszym dzieckiem, które wymaga cały czas twojej uwagi, postępuj sama ze sobą albo sam ze sobą. W przebodźcowanym świecie my nie zdajemy sobie sprawy, jak ważne jest dbanie o nas samych, o nasze wewnętrzne dziecko, o tę cząstkę energii, która jest cały czas i cały czas krzyczy. Zainteresuj się swoim wewnętrznym dzieckiem i dokładnie tak jak dziecku, pozwól na spełnianie jego zachcianek, pozwól na rozwijanie pasji, zainteresowań, pozwól na to, żeby mogło przyjmować ten świat, podziwiać krajobraz, interesować się jakąś sztuką, wszystkim tym, czym zazwyczaj się interesują dzieci. I tak sztuką mówię, bo wszystkie te bajki, komiksy i tak dalej to też sztuka. Zastanów się nad tym, co możesz zrobić sama dla siebie albo sam dla siebie. Jak możesz zadowolić to dziecko. Przytul je. Często tego nie robisz, wiem to na pewno. Świat pędzi na złamanie karku. Cały czas komputer albo ekran telefonu, cały czas informacje z radia, z telewizji, z internetu, słabe sytuacje geopolityczne i w ogóle wszystkie te rzeczy, które każdego dnia nas dojeżdżają. I zapominamy o tej małej cząstce, która cały czas żyje. Ona domaga się wyjścia na spacer, ona domaga się obejrzenia fajnego serialu, ona domaga się bardzo fajnej książki, ona domaga się przytulenia, ona wymaga atencji, ona domaga się od ciebie wszystkich tych rzeczy, których zazwyczaj domagają się małe dzieci.
Więc od czasu do czasu, nie mówię codziennie, ale zwracaj na to uwagę, że masz w sobie wewnętrzne dziecko, że masz w sobie tę energię, która kiedy zostanie przytulona, kiedy dasz jej uwagę, naprawdę potrafi się odwdzięczać. Nikt, ale tokolwiek nikt nie pokocha ciebie tak, jak ty możesz pokochać siebie. A jeżeli masz problem z tym, że nie akceptujesz się w jakiś tam sposób, to zdaj sobie sprawę, że wewnątrz ciebie, gdzieś głęboko w twoim umyśle, żyje wewnętrzne dziecko. Taki mały ktoś, taka mała Ania, Hania, Basia, Staszek, Wojtek, Grzegorz, jakkolwiek się nie nazywasz. Pozwalaj swojemu wewnętrznemu dziecku na popełnianie błędów. Pozwalaj na naukę, pozwalaj na wyciąganie wniosków. Pozwalaj swojemu wewnętrznemu dziecku na poznawanie nowych rzeczy. Przez dotyk, przez wzrok, przez słuch. Pozwalaj. Dbaj o swoje wewnętrzne dziecko. Zobaczysz, kiedy dasz uwagę tej energii, i naprawdę teraz mówię bardzo, ale to bardzo poważnie, kiedy zainteresujesz się tą energią, która drzemie gdzieś tam w tobie, która jest, która cały czas żyje razem z tobą synergicznie, zobaczysz, jak zmieni się postrzeganie twojej rzeczywistości. Jak bardzo szybko i bardzo pięknie wszechświat się ci odwdzięczy. Wiesz za co? Za to, że interesujesz się sama sobą, bo jesteś elementem tej całej składowej układanki, tego całego uniwersum. Jesteś elementem, więc jeżeli będziesz dbała o samą siebie, samego siebie, jeżeli zainteresujesz się tą wewnętrzną energią i tak jak powiedziałem, pozwolisz jej poznawać, doznawać, dotykać, oglądać, wąchać, tworzyć niesamowite rzeczy w twoim życiu. Jest bardzo fajny, stary chiński patent. Jeżeli masz zjazd energetyczny, jeżeli się źle czujesz, mentalnie albo fizycznie, bo ktoś cię dojechał w pracy, wydarzyło się coś słabego i ogólnie nie masz nastroju, usiądź bardzo wygodnie, zamknij oczy i obejmij się obiema rękami, tak jakbyś przytulała dziecko albo przytulał dziecko. Pobądź tak przez trzy cztery minuty. I daj sobie uwagę, daj uwagę temu małemu komuś, który żyje w tobie. Ta metoda działa naprawdę spektakularnie. Pokazał mi ją dawno, dawno temu Nave Kelly, czarnoskóry coach. Coach, który przez wiele, wiele lat był poniżany, był w ogóle olewany przez całe społeczeństwo psychologiczne w Stanach, bo był czarnoskóry. Aż w końcu zaczął pracować sam ze sobą, bo zdał sobie sprawę, że problem nie jest w nim jako czarnoskórym mężczyźnie. Problem jest w tych wszystkich ludziach, ale te wszystkie energie, które go dojeżdżały, że ktoś go olewał, że potrafił wejść do gabinetu i zobaczył czarnoskórego i mówi: nie, to ja z tobą nie chcę.
I zaczął siebie przytulać, zaczął rozmawiać ze swoim wewnętrznym dzieckiem, zaczął sam siebie uzdrawiać. I może to zabrzmi teraz jak jakieś voodoo, jak jakaś kolejna sytuacja wyciągnięta z odmętów internetu, dodanie żółtych napisów zrobiłoby z tego filmu naprawdę dużą oglądalność, ale tak dokładnie jest. Samoakceptacja, przytulenie, poznawanie, wszystkie te rzeczy, które tak naprawdę stwarzają ciebie jako człowieka. Zauważ, że żadna inna istota, żadna inna istota nie może ci powiedzieć, że ma wewnętrzne dziecko. Nie może ci powiedzieć, że ma tak albo tak rozbudowane postrzeganie świata, tak jak mają to ludzie. Pracuj ze swoim wewnętrznym dzieckiem, przytulaj, rozmawiaj, pokazuj. Pozwalaj mu na poznawanie, na doświadczanie, na wszystko to, co dawali ci rodzice albo ludzie, którzy cię wychowali. Rób to, rób to w dobrej wierze każdego dnia. Jeżeli nie możesz każdego dnia, to każdego dnia, nawet jak jesteś zapracowana, zabiegana, jesteś zabiegany, urobiony po kokardę, to zawsze znajdź kilka sekund zastanowienia i przytulenia, chociażby mentalnie, samego siebie, samej siebie. Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Do usłyszenia w poniedziałek o godzinie szóstej rano. Moi drodzy, nie mam możliwości wyemitowania i nagrania podcastu na piątek, czyli na trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale obiecuję, że w poniedziałek ze strojoną energią wracam do Was. I oczywiście na zakończenie kawowiczom do samej ziemi ukłony zasyłam. Trzymajcie się ciepło i poręczy, dziewczynki i chłopcy, mediteuszki i mediteusze. Do usłyszenia w poniedziałek o szóstej rano. Cześć!
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.